Witam. Dzisiaj w warsztacie muszę wymienić tarczę hamulcową. Tarczę z jednej i z drugiej strony hamulcową. To jest auto Lanos, Daewoo Lanos. Tu są systemy mocowania podobne jak w Oplach. Hmm, teraz tak, no tu łożysko prawdopodobnie wyje. Będę musiał ściągnąć amortyzator. Najpierw nie podnoszę auta, muszę spróbować, czy pistolet da radę odkręcić tą śrubę od półosi. Przeważnie one są bardzo mocno, siedzą zapieczone. Coś, coś nie za bardzo. O, poszło. No dobrze się działa. Dobrze się działa. Teraz podniosę koło. Jak nie dało rady, to musiałbym gdzieś jechać po jakiś wzmacniacz. No ale udało się. Teraz auto podniesiemy. O tak. Zdemontujemy koło. No. Udało się. Taka dobra rada, zawsze koło to pod próg wrzucić, bo w razie jakby spadł lewar, opuścił się, to będzie nie na glebie. No i teraz co? Będę musiał odkręcić drążek kierowniczy. Tu jeszcze z góry trzy śruby mocowania amortyzatora do nadwozia. No, zacisk będę musiał zdemontować. Teraz zluzuję nakrętkę od drążka kierowniczego. Kierowniczego. Drążek kierowniczy. O, jest uwolniony. Zabieramy się za zacisk.
Jest jedna. O, nawet dobrze się odkręciły. No widać, tutaj tarcza jest mocno zjechana. Na pewno dawno nie była wymieniana. Generalnie to takie tarcze, jeżeli mają jakiś tam rowek już głębszy jak półtora milimetra, to należy już wymieniać. Są ze słabych materiałów robione dzisiaj. No, klocki wytarte, no ale nie jeszcze. Nie tak fest, ale już pójdą w szmelc. Od razu już mam problem. O, ta śrubka ustalająca tarczę. Już ją próbowałem tu wiercić. No niestety nie puściła. Z miękkiego materiału są. Dobra. Teraz co tu mamy? Co tu mamy? Następną sprawę. Będziemy potrzebowali imbusa, chyba dziesiątka to jest. To jest na imbus mocowanie. Jarzma. Jest, poszła jedna. No, puściła. Nie puściła. Stawia się. Trzeba ją przedłużyć. O, poszła. Tak. Trochę ciemno, słabe światło mam. No ale na czuja. Jest. Mamy jarzmo. Widzę, że nie są zapieczony. Ten nie jest zapieczony. Ten też nie jest zapieczony prowadnik. Prowadnice, no ale je przesmaruję. Wyczyszczę, przesmaruję smarem do prowadnic. I zobaczymy, czy ta tarcza spadnie już. Czy już ją przewierciłem? Czy jeszcze nie? Śrubę.
Chyba jeszcze trzyma ta śruba. Jest. Poszła. To łożysko wyje mi. Tarcza bardzo cienka. No ona oryginalna, nowa. Jest. Wygląda tak. No to mamy fest zużycie. Tu prawdopodobnie, ja to zmierzę suwmiarką, będzie na pewno ponad dwa trzy milimetry. Oryginał ma dwadzieścia milimetrów. No tu doszliśmy prawie szesnaście. To nawet ale tutaj już wygarbienie te blokuje mnie. piętnaście gdzieś będzie. No, złom. Dostanie nowe budki do hamowania. No, przed chwilą ściągłem drążek kierowniczy. Kolumna już jest wolna. Teraz od góry odkręcę trzy śruby mocujące amortyzator. Nie ma kłopotów z tymi śrubami. One są małe. Nie trzeba używać do tego większej siły. Zaraz będzie amortyzator na ziemi. No teraz nie wiem, spadnie, nie spadnie. Przytrzymam może, żeby nie spadł. Nie spadł mi. Dobra. No, z góry już odkręciłem. Tu uwolniłem drążek kierowniczy. Od dołu zwrotnicę. Teraz z półosi ściągniemy. No i mamy. Mamy winowajcę. Te łożysko wyje przy obciążeniu. Gdzieś tam bieżnia jest wybita.
Wydarta i mruczy, przeszkadza podczas jazdy. Dobra, teraz pierścień zegara ściągnę i wycisnę te łożysko. No nie będzie to prosta sprawa. Na pewno będzie tu zapieczone. I tak, po zastosowaniu odpowiedniej siły, oczywiście siła razy gwałt, bo to nie chciało wyjść. Mam prasę, ale sześciotonową i ona nie dała rady. Łożysko wycisłem przy pomocy tego. Nowe już jest naszykowane. I teraz tylko, żeby to delikatnie włożyć. O to chodzi. No, przyjrzę się później temu łożysku, co mu było, ale na pewno tak, tu widać bieżnię. Uuu, tu ostro bieżnia jest zjechana. No, może będzie widać. Którąś z kulek na pewno się mm, wyszczerbiła i mieliła. I sobie wyło. No, teraz, żeby to precyzyjnie osadzić, nie uszkodzić łożyska. I tak, łożysko już założyłem. No nie obyło się bez problemów. Te dwubieżniowe łożysko, część została na piaście. Musiałem delikatnie gumówką potraktować i zesunąć. No trochę to zeszło. Teraz co? Będę montował całą tą kolumnę i będę szykował zacisk jarzmo do montażu. No tutaj ten wkręt, który mi się urwał, ja tu wywierciłem wiertłem otwór i gwintownikiem zrobiłem nowy gwint. No i wkręciłem mniejszą śrubę. No trzyma akurat na miejscu tarczę. To już skręcone, tu już skręcone na dole, u góry też skręcone. No teraz co? <clears throat> Ten zacisk muszę w tłoczek wcisnąć. No to podłożyłem dwie zużyte, dwa zużyte klocki hamulcowe. No i takim ściskiem stolarskim wcisnę ten tłoczek do końca, tak żeby siedział już głęboko na swoim miejscu. O, właśnie, doszło. O. Jest, jest. Wciśnięty. Do końca jest.
No. Teraz muszę się wziąć za jarzmo. Te blaszki, które tu są, one powodują, że klocki się nie zapiekają i nie skrzypią. To jarzmo oczyszczę te całe łoże. Najlepiej to jakąś tam szczotką drucianą, tak żeby wydrapać tą rdzę tutaj z tych miejsc. Taką szczotą. Ma być czyste. Tu wszędzie, żeby nie było żadnych złogów rdzy. Wyczyszczę to jarzmo tutaj z tej rdzy, te blaszki. Przesmaruję te smarownice, te prowadnice smarem, żeby tu się one swobodnie poruszały. No jak wyczyszczę, będę to montował. No, skończyłem montowanie, już wszystko poskręcane jest. Jak widać, nowa tarcza z klockami, łożysko też, akurat z tej strony łożysko było wymienione. Sprawdzam tylko, czy wszystko jest podokręcane. No a co jest owocem tych działań? No dwie kompletnie zużyte tarcze. Tarcze są tak wyjechane, że no w sumie powiem, że nie widziałem jeszcze tak mocno zjechanych tarcz. <laughs> Jedna i druga. Wyraźne yy, zużycie. Cienkie. Po piętnaście praktycznie milimetrów. Teraz tak, no, klocki hamulcowe pęknięte, też wytarte. I sekcję przeprowadziłem łożyska. Tu wewnętrzne bieżnie wyczyściłem, no nie widzę uszkodzeń. Na kulkach też nie znalazłem jakichś tam uszkodzeń. Myślałem, że kulka któraś jest tam uszkodzona, ale tu na zewnętrznej bieżni, na całym obwodzie, nie wiem czy to będzie widać, ale na całym obwodzie tu w tym miejscu wyraźne, wyraźne są efekty zużycia, takie mm, pokarbowanie. Widać, że to było przyczyną tego wycia. No, wytarta po prostu. Nierówno powierzchnia i dlatego to łożysko głośno pracowało. Z tej strony to wygląda w miarę, ale no, całe do kitu. Teraz tylko jeszcze założę koło i w drogę. Trzymajcie się. Na razie, hej.